Wspólny trening wziął się stąd, że po prostu stwierdziliśmy, że fajnie będzie zrobić taki trening z osób z niepełnosprawnościami, z osobami pełnosprawnymi. Taka fajna inicjatywa dla osób z niepełnosprawnościami, dla osób przewlekle chorych, pokazanie, że ten boks jest ponad podziałami. To jest fantastyczny pomysł, żeby kontynuować tego rodzaju działania, ponieważ dzięki tym działaniom jest tak jak mówię, to zatarcie tej bariery, przełamanie tego stereotypu. Ludzie się poznają, ludzie wymieniają się doświadczeniami, jest fajna atmosfera.
Lewy, lewy, lewy.
Oni kazali tak, jakby byli pełnosprawni. Pewne części ciała nie są przystosowane, ale ręce chodziły tak jak należy. Skręt, jakby można powiedzieć, tutaj barków, ręce chodziły tak jak należy. No wiadomo, jeden trochę mniej, drugi trochę bardziej, ale fajnie. Ja ich podziwiam, powstrzymuję się, ale płakać mi się chce, jak widzę ich jakby zmagania w życiu. Oni walczą każdego dnia.
Wolontariusze, raz, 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 ruszamy się! Dobry pomysł, ponieważ integruje wszystkie grupy społeczne, niezależnie od statusu i od stanu zdrowotnego. Ten przykład pokazuje, że można było wspólnie ćwiczyć, że ćwiczenia wydały satysfakcję, ale one nie były umniejszone dla tych osób. Te osoby przebyły normalny, pełnowymiarowy bokserski trening. To nie było jak gdyby żadnych kul.
Osoby pełnosprawne z osobami z niepełnosprawnością mogą się zintegrować, razem ćwiczyć, bo tak samo my od pełnosprawnych, jak i pełnosprawni od nas uczą się niektórych elementów. Miałem właśnie przyjemność trenowania z osobą pełnosprawną. No i było to ciekawe doświadczenie, bo jednak pełnosprawni, chodząc normalnie na nogach, jak boksują, no to są na troszeczkę wyższym poziomie, więc to był inny ruch, ruch o innym takim charakterze. No trzeba było dużo wyżej te ciosy bić.
10! Dobrze, dobrze.
Podobało mi się bardzo, bo po pierwsze, nie uwypuklają niepełnosprawności. Robią trening tak samo, jak robią zawodnikom chodzącym. Tu nie ma granic, nie ma wyznaczania barier. Kto ile może, tyle daje z siebie, więc bardzo fajnie, bardzo otwarte seminarium, integracja. Moim zdaniem takich treningów powinno być coraz więcej, żebyśmy trenowali z ludźmi, no po prostu z chodziakami.
Możemy bić o tak. Możemy bić, jak jest jeszcze dalej, tak.
Myślę, że więcej ludzi powinno na takie rzeczy chodzić, bo światek aktywnych niepełnosprawnych jest stosunkowo mały. Należy pracować, żeby przełamać tę barierę w głowach niepełnosprawnych, żeby w sumie oni zaczęli robić coś ze swoim życiem, żeby jakieś pasje rozwijali się. Najważniejsza dla mnie jest ta radocha taka po prostu. Stanąć twarzą w twarz z drugą osobą i ćwiczyć razem, wspólnie.
Prawy! Lewy!
Takie seminarium pokazuje, że osoby niepełnosprawne są również integralną częścią naszego społeczeństwa i jakikolwiek stan zdrowia czy niepełnosprawności nie jest żadną wymówką, jeśli chodzi o uprawianie sportu.
Akcja!
Bo często pełnosprawni nie wiedzą, jak to wygląda z tej drugiej strony i fajnie jest dowiedzieć się właśnie, jak to wygląda u tego drugiego człowieka. Ćwiczyłam w parze z osobą właśnie niepełnosprawną i ćwiczyło mi się bardzo dobrze. Też po prostu ćwiczenia niekiedy były wolniejsze, bo tego potrzebował, ale myślę, że bardzo fajnie.
Wojownicy dali dzisiaj czadu, a szczególnie mocna ekipa z Krakowa, która tutaj trenuje w hali. Myślę, że to jest wspaniała inicjatywa, która będzie warta kontynuowania, aby to jak najbardziej rozpropagować i żeby pasja boks łączył ludzi.